W ten sposób to właśnie wygląda. Jest to jeden z najskuteczniejszych sposobów.
Z drugiej strony.
Co ciekawe, jest to jeden z najliczniej produkowanych śmigłowców na świecie. Maszyna została skonstruowana i oblatana na początku lat 90. I od tej pory Od tej pory zbudowano ponad 5300 sztuk. Firma Robinson produkuje w tej chwili trzy podstawowe modele śmigłowców. R22 dwumiejscowy, też z silnikiem tłokowym, który jest bardzo chętnie wykorzystywany do szkolenia. R44 jest to większa maszyna, która była wykorzystywana w najróżniejszych rolach jako śmigłowiec dyspozycyjny, również oczywiście do szkoleń, ale także przez policję, przez... No i już nad lotniskiem w Gryźlinach 2 F-16. Tego się nie dało przegapić, prawda? To jest konstrukcja drugi przelot F-16 nad lotniskiem w Gryźlinach.
Przekroczone wszystkie normy.
No i to chyba zobaczmy, czy to już będzie to zraszanie. Mamy niski przelot w tej chwili nad pasem. Możecie Państwo pomachać pilotowi, jeżeli na nas patrzy. O właśnie, to jest zraszanie wodą. Można położyć taką wodną barierę. Jeśli jest to nam znać dymkiem ze smugacza, już jest w powietrzu. Bardzo dynamicznie stała. 360 koni. Proszę bardzo. Takie rzeczy możliwe są tylko na tym samolocie. Tylko 760 kg i 360 koni mocy. Potężny nadmiar mocy ma ta maszyna. Można ją powiesić na silniku, tak jak mówią Anglicy.
Czyli samolot po pierwsze jest w stanie się wznosić pionowo do góry, po drugie jest w stanie zawisnąć w powietrzu. No, coś w tym stylu właśnie.
Patrz, Wiktoria.
Zwróćmy uwagę, on się praktycznie nie porusza do przodu. Teraz już opada w dół.
Na ludzi.
I odwrócona pętla. Nie wiem, czy będzie cała pętla. Nie. To była jakaś taka półpętla. Może troszkę więcej.
Co?
Takie pozornie niekontrolowane obroty były przed chwilą, a teraz są beczki na zniżanie.
Usiądź bardziej tyłem.
Będzie niski przelot nad pasem. O, różowe. I wyjście w odwróconej pozycji. Coś pięknego. I znów beczki w wznoszeniu. I coś w rodzaju kobry. To jest nawet więcej. Nawet jeszcze była pętla, ale tylko ciągnięta mocą silnika. Ten samolot w tej chwili wisiał na śmigłu. To są niesamowite ewolucje. Ja w tym momencie nawet nie potrafię tego nazwać. Bezpieczeństwo jest najważniejsze. A teraz popatrzmy do góry, co tam się dzieje, co Jurgis Kairys wyprawia na swoim Su-26.
Zdejmij to czapkę.
No i mamy bardzo strome zniżanie. Beczki w stromym zniżaniu. Prawda, jaką ładną śrubę narysował w powietrzu? I wyprowadzenie.
Chyba nie. No bo nie widzi. Weź mu, zdejmij to czapkę.
Lądowanie.
Zdejmij to czapkę, bo nic nie widzi. Czapka
Powiem Państwu, że miałem kiedyś szczęście
Lecieć tak.
przeżyć taki lot akrobacyjny z jednym z lepszych polskich pilotów akrobacyjnych.
Z Wojciechem Krupą na samolocie Extra 330. To jest maszyna o porównywalnych możliwościach jak Su-26. No i zaliczyłem taką solidną wiązankę. Niesamowite przeżycie. Nie powiem, że straciłem poczucie, gdzie góra, gdzie dół, bo mniej więcej zdawałem sobie z tego sprawę. Natomiast uczucie po wyjściu z tego samolotu, Ziemia już nie wyglądała tak jak wcześniej. Ale gdyby mnie ktoś zapytał, czy chcę jeszcze raz, powiedziałbym oczywiście w każdej chwili. Beczki na wznoszeniu. Popatrzcie Państwo, wznoszenie całkowicie pionowe. W tym momencie ten samolot już się prawie zatrzymał, wisi na silniku i w dalszym ciągu zachowuje sterowność. Tutaj sterowność zapewniają już tylko strugi zaśmigłowe, tylko moc silnika. On wisi w powietrzu na silniku, na śmigłu. No i proszę bardzo, po pętli odwróconej po tym wszystkim.
Wirtualny pilot.
I znowu kilka beczek na zniżaniu. I na wznoszeniu.
Aż
Strome nurkowanie.
Teraz już nie może.
Wyprowadzone do wyłożonego. Co teraz będzie? Proszę Państwa, ja mam nadzieję, że Jurgis jeszcze wykona jakiś ładny, niski przelot nad lotniskiem. O, i lot plecowy, i zaatakujący bokiem. Proszę bardzo, piękny lot plecowy. Mam nadzieję, że zobaczył nasz tutaj entuzjazm, ale za to my widzimy, co on robi. On leci bokiem.
No.
Na drugą stronę?
O, zgasił, zgasił. O, to jest fajne.
O i właśnie to jest kobra. I jeszcze raz.
Ty tak od razu do góry nogami, bokiem.
No nie, tutaj zmodyfikowano. No i znowu możemy pomachać. Kobra to było to, co 2 lata temu oglądaliśmy na wysokości, ja wiem, może 5, może 10 metrów nad 360 koni mocy. 9-cylindrowa gwiazda, 10 litrów pojemności skokowej, 360 koni. Machamy! Dziękujemy! Jurgis Kairys, Litwa!
Ale to jest ładny też samolot.